Witam serdecznie na kilka myśli, refleksji potrzebnych nam do spójności naszego życia, spójności między duszem a ciałem. I żyjemy w różnych religiach, w różnych systemach. Ojciec Pio powiedział, że, bo pytałem, która religia jest prawdziwa. A ojciec powiedział mi tak, że najwłaściwsza w tej chwili jest religia katolicka i mówił, żebym był w sercu Kościoła, czyli głosił to, co Jezus głosi i również popierał Kościół, bronił Kościoła. Więc my jako system miłości jesteśmy katolikami, może nie wszyscy, mogą być chrześcijanami. Gdzie bronimy Kościoła, jesteśmy z Kościołem i nigdy go nie opuścimy. Jesteśmy bardzo, bardzo prawicowi. Jako Kościół, jako nasz system miłości jest prawicowy i będziemy popierać wszystkie rządy prawicowe, bo one mówią o Bogu, a reszta mówi o genderach, o tęczowych, o innych bajerach, które nie kształtują duszy do wieczności, tylko kształtują duszę do życia w tym świecie. I my zawsze będziemy walczyć o to, aby prawda, którą poznajemy, prowadziła nas do Kościoła wewnętrznego przede wszystkim, bo my jesteśmy tą świątynią, to jest istota rzeczy. Nie, oczywiście nie same świątynie, chociaż można z nich korzystać i wieki całe Polska korzystała i ze świątyń korzysta do dzisiaj. Więc to jest wszystko w porządku. Ale my jako katolicy i ja jako uczeń Ojca Pio, a powiedział mi, że jestem jednym z pierwszych uczniów Ojca Pio. To mi sam powiedział, że jesteś jednym z pierwszych uczniów. Więc głoszę to, co mi ojciec kazał głosić i nigdy od tego nie odejdę. Zawsze będę po prawej stronie i zawsze będę prawicowy, nawet i wszystkie ruchy prawicowe, które są w Polsce, będę wspierał i popierał. Resztę nie. Nie mogę zrobić środka, bo środek to już jest byle jakość, to już jest tumiwisizm, rób ta co chce, ta na tym polega właśnie ten zamęt w tym świecie komunistyczny, między innymi. Rób ta co chce ta i wszystko, żeby się wymieszać, ludy wymieszać, wszystko wymieszać i jeszcze na końcu, żeby móc rządzić, bo o to chodzi. Więc my jesteśmy konserwatystami po prawej stronie. Koniec, kropka. System miłości jest katolicki, owszem. To, co mi ojciec przekazał, że będzie ten wstrząs, bo wiedzę odzyskamy tą, którą kiedyś Kościół miał, bo to o to chodzi. A jednocześnie mówię nowe rzeczy, jak święty Jan od Krzyża schodził, to też mi mówił, żebym też nowe rzeczy mówił. Więc mówię i spisałem i tak się będzie działo. Nie ma innej alternatywy. To, co inni głoszą, są bzdurami kompletnymi.
Dobrze, to żeby już pocieszyć tą naszą duszyczkę, to <laughs> przeczytam boskich kochanków, które symbolizują właśnie życie piękne w niebie. Ukryjmy się w naszej miłości głęboko i kosztujmy owocu najsłodszego. Kochany mój, miłuj mnie bez granic, kochaj, tul, ściskaj, pieść i nie wyjawiaj nikomu tej skrytości. Połóż mnie na swoim powabnym sercu, obejmij, otaczaj mnie siłą, smakuj mego ducha, całuj me piersi, które są Twoje, wdychaj mnie jak zakwitłe powietrze, bo jestem dla Ciebie przeznaczona. To tyle na dzisiaj.
Mocny pas otacza i ciebie, przy nim wszystkie twoje pąki zakwitną. Dobry przyjaciel jest twoim pokojem, olejkiem wonnym rozciągniętym po ciele. On umie wszystko być łagodny i czuły, on jest twoim rycerzem, a jego nektary odurzają twą duszę. W jego obecności zapominasz wszystko, co było nieudane. On jest twoim kielichem wina, a pod nogami rozsiewa ci kwiaty obficie. Jest twoim sługą i panem.